W dzisiejszym odcinku mówię o tym, na co mamy wpływ w homestagingu, a czego niestety przy pomocy stagingu nie możemy zmienić. Tu wieczorowa szkoła stagingu Agaty Witkowicz. Dlaczego wieczorowa? <laughs> Bo lubię uczyć, ale nie lubię wcześnie wstawać. Homestaging to przygotowanie nieruchomości do obrotu, do sprzedaży lub do wynajęcia. W tym podcaście mówię o prowadzeniu i rozwijaniu biznesu w branży homestagingu. Zapraszam Cię do słuchania i do subskrybowania. Jeśli chodzi o takie parametry, elementy dotyczące właśnie sprzedaży nieruchomości, sprzedaży, wynajęcia nieruchomości, na które w stagingu nie mamy wpływu, to po pierwsze należy powiedzieć o lokalizacji. Lokalizacja, czyli bardzo ważny parametr, parametr, który ma prawdopodobnie największy wpływ w ogóle na, na cenę, na cenę sprzedaży nieruchomości, na cenę wynajmu. No i jest to parametr, którego oczywiście absolutnie w żaden sposób przy pomocy stagingu, przy pomocy zabiegów <laughs> ani dekoratorskich, ani stylistycznych, no nie możemy zmienić tej lokalizacji. Co w takim razie można zrobić? No, kwestia jest jakby określenia dobrze grupy docelowej i to wynika również z lokalizacji i być może właśnie zmiana, tak jakby no, zmiana przeznaczenia tego lokalu. Tu taki częsty przykład, który się nasuwa, no może jakieś, prawda, mieszkanie gdzieś przy bardzo ruchliwej ulicy, gdzieś w centrum miasta, gdzieś, prawda, gdzie no w otoczeniu nie jest, otoczenie nie jest zbyt takie przyjemne, to może właśnie niekoniecznie jest to dobre miejsce dla, dla rodziny, ale może, prawda, dla, dla pracowników, czy jako biuro, czy jako jakiś taki lokal bardziej użytkowy, tu można by się już nad tym zastanowić. Oczywiście nie zawsze w ten sposób, prawda, tą grupę docelową tak można zmienić, ale nie mamy wpływu na parametr lokalizacji, natomiast mamy wpływ właśnie na to, jak to, jak tą grupę docelową określimy i jak to przeznaczenie, przeznaczenie nieruchomości również jak określimy. Nie mamy wpływu w stagingu też na, na takie wady, wady nieruchomości. Wady w takim sensie brak balkonu, brak windy, jakiś no, nieciekawy układ funkcjonalny, tak, długi jakiś ciemny korytarz, czy, czy no, doświetlenie pomieszczeń. Jeśli akurat to wynika, prawda, z, nie da się tego zmienić, jest to kwestia położenia tej, tej nieruchomości, na przykład na jakimś parterze, prawda, od strony północnej. Nie mamy wpływu na takie, na takie właśnie kwestie. No i tu znowu pozostaje jedynie jakby no, przesunięcie tego na, na dalszy plan, a wskazanie, pokazanie potencjału, prawda, pokazanie atutów. Co innego tutaj w tym mieszkaniu, w tej nieruchomości, co innego tutaj możemy wysunąć na plan pierwszy. Niestety nic z takimi, no z kwestią, że nie ma balkonu <laughs> na przykład, ani windy, nie da się niczego zrobić. No i nie mamy jeszcze wpływu, my, homestagerzy, homestagerki, nie mamy wpływu na kwestię ceny.
My oczywiście możemy cenę rekomendować właścicielowi przed udaniem się na przykład na konsultację do nieruchomości. Przecież te ceny rynkowe, ceny transakcyjne sprawdzamy i jak najbardziej możemy w tym, w tym procesie jakby tam ustalania ceny tej nieruchomości uczestniczyć. Natomiast w jakiej faktycznie cenie ta nieruchomość zostanie później wystawiona, jaka cena zostanie podana w ogłoszeniu sprzedaży, w ogłoszeniu wynajmu, nie mamy na to już wpływu. Bardzo często dzieje się w ogóle tak, że właściciel ma emocjonalny stosunek do swojej nieruchomości, jest związany emocjonalnie i często te ceny są przeszacowywane. Tak? Mówimy o, o cenach z kosmosu, tak? Że to jest cena z kosmosu niemożliwa do, do osiągnięcia tutaj. Tymczasem no, właściciel z takich właśnie powodów tych, tych emocjonalnych, takiego związania z tą nieruchomością, tego, że tutaj, prawda, samodzielnie zrobił tyle rzeczy i to jest jego wspaniałe mieszkanie, tak, no to ta cena tutaj jest taka, no, windowana jest, jest, jest w górę. Dzieje się również czasami tak, że właściciel jakby postrzega to w taki sposób, że właśnie wykonał na przykład staging, zainwestował te pieniądze i podnosi właśnie cenę. Oczywiście, że po stagingu nieruchomości osiągają wyższe ceny, maksymalne ceny rynkowe, bo staging podnosi wartość, wartość nieruchomości w oczach nabywcy. Więc my tutaj jak najbardziej tym parametrem wysokiej, korzystnej, udanej ceny się kierujemy, natomiast to nie oznacza, że należy ją, prawda, zupełnie gdzieś tam właśnie, tak jak powiedziałam, no nie będzie to cena, cena z kosmosu, więc nie mamy na to wpływu, jeśli po tym stagingu właściciel stwierdzi, że jednak, jednak wystawi, prawda, tam jeszcze w wyższej cenie, bo może się uda, bo to jest najczęściej tego typu właśnie takie myślenie. Więc na te trzy rzeczy, tak jak powiedziałam, na cenę, w jakiej ostatecznie nieruchomość zostanie, w jakiej cenie się pojawi w ogłoszeniu, na cenę, na takie faktyczne, tak obiektywne jakby wady nieruchomości, typu brak balkonu, brak windy, nie mamy na to wpływu, i na bardzo ważny parametr taki jak lokalizacja. Na co w związku z tym mamy wpływ, co może ten staging zmienić? No przede wszystkim mamy wpływ na to, jak to mieszkanie wygląda w tej chwili. Jak ono w tej chwili wygląda, czy jest czyste, czy jest zadbane, czy są naprawione usterki, jak jest przygotowane. Mamy ogromny wpływ na, po to to właśnie robimy, tak? Na taki subiektywny odbiór przez osoby oglądające. My oddziałujemy tutaj na te emocje oglądających, pokazujemy ten klimat, styl życia, do którego nabywca aspiruje. Oddziałujemy na ten subiektywny odbiór. To Po prostu to, czy się ten nabywca oglądający zakocha w tej nieruchomości, prawda? Wręcz, wręcz na to w ten sposób mamy wpływ, na, na tego typu odczucia i emocje. Ostatnim elementem, na który mamy wpływ w stagingu, jest stylizacja. Czy zrobimy tą stylizację odpowiednią, czy, czy rzeczywiście ją odpowiednio do grupy docelowej zaadresujemy. Taka stylizacja, mówiąc wprost, konkretne dobranie mebli, dekoracji, dodatków, drobiazgów różnych, tak? Takich elementów właśnie dekoracyjnych, aranżacyjnych, dobranie tego odpowiednio właśnie do tej, do grupy docelowej, w odpowiedniej stylistyce, to ma ogromny później wpływ też na odbiór właśnie tej nieruchomości. No i stager, stagerka, jeśli się decyduje na określoną właśnie aranżację, na określoną stylistykę i jeśli ją odpowiednio adresuje, to właśnie jest, no jest element, który tutaj ma ogromne znaczenie. Mamy na to wpływ i w ten sposób właśnie staging działa. Działa na emocje oglądających, na ich aspiracje, na, na styl życia, jaki chcieliby wieść, prawda, jaki chcieliby prowadzić. Ta stylizacja, no, zaadresowana odpowiednio, powoduje odpowiednią reakcję. Jeśli interesuje Cię temat rozwijania biznesu w homestagingu, jeśli poszukujesz różnych porad, wskazówek, tipów, inspiracji, zapraszam na moją stronę homestagerki kropka online albo na Facebooku do grupy Homestagerki Online.